Najlepsza siostra została w Polsce, a ja zaczęłam norweską przygodę. Zapraszam na krótkie streszczenie moich osiemnastu lat pod północnym niebem. To tęsknota za nią była największym minusem mojej emigracji. Ta tęsknota sprawiała, że rozsypywałam się na kawałki, żeby potem zbierać się na nowo. Dwie siostry, które nawet tak długa rozłąka, tak długie osiemnaście lat nigdy nie rozdzieliło. Kiedy przyjechałam do Norwegii, nie wiedziałam, że zostanę tutaj aż osiemnaście lat. Przyjechałam z odrobiną odwagi i mnóstwem pytań, czy znajdę tutaj swoje miejsce. Pierwsze dni, miesiące były jak film. Inny język, inny zapach powietrza. Norwegia powitała mnie ciszą, której wcześniej nie znałam. Pierwsze słowa po norwesku, a raczej próby ich wypowiedzenia, kończyły się czasem śmiechem, a czasem zakłopotaniem i stresem, a może i wstydem. Z czasem zaczęłam rozumieć, że Norwegia ma swój rytm. Powoli uczyłam się żyć wolniej, patrzeć dalej. Po kilku latach poczułam, że zakorzeniam się tutaj. Rodzina się powiększyła i urodził się nasz syn. Praca wreszcie stała się stabilna, a ja zaczęłam poznawać ulubione miejsca, górskie ścieżki. To jest dzisiaj moje życie. Dzieci dorastały dwujęzyczne. W domu pachniało polskim obiadem, ale za oknem czekała norweska przygoda.
Osiemnaście lat to dużo i mało. Norwegia nauczyła mnie, że dom nie zawsze jest tam, gdzie się urodziłeś. Czasem jest tam, gdzie czujesz spokój. Dziś wiem, że człowiek może mieć dwa domy i dwa serca i że to wcale nie jest za dużo. Czy zostanę tu kolejne osiemnaście lat? Tego nie wiem, ale wiem, że ta podróż zmieniła mnie na zawsze. Bo Norwegia już na zawsze będzie po prostu częścią mnie. Dziękuję za obejrzenie mojego krótkiego streszczenia osiemnastu lat w Norwegii i zapraszam na mój kanał Obecna w Norwegii, gdzie dzielę się doświadczeniem i wspomnieniami na temat emigracji, na temat plusów i minusów, jakie spotkały mnie tutaj pod tym północnym niebem. W pięknej krainie.
Pyszne śniadanie i w góry. Zapraszam.
Idziemy. Raz, dwa, trzy. Hop. Po przyjeździe z Polski, z polskiego urlopu, nie byłam nigdzie na takiej dalszej wędrówce z takim porządnym <laughs> wysiłkiem. Miałam też problemy z kolanem, ale dostałam jakąś magiczną, dobrą maść od brata i jak posmarowałam, to, to troszkę mniej boli. I dwa dni mam przynajmniej spokój, więc muszę śledzić, co to się dzieje z tym moim kolanem. Szczególnie jak idę, schodzę gdzieś z jakichś wędrówek moich, schodzę szlakiem do dołu. To wtedy gdzieś tam nie kuję w tym kolanie jednym. Dzisiaj jest taka piękna pogoda, ponad dwadzieścia stopni, nie ma wiatru. Wczoraj była sobota, był lodowaty wiatr północny. A ja nie lubię chodzić, jak wieje wiatr, po prostu nie znoszę, jak wieje, a w górach to już szczególnie. Ale dzisiaj jest tak pięknie i mówię, dziś to ja już muszę z domu wybyć. Piękna niedziela w swojej miejscowości, więc niedaleko pochodzić, poruszać się nie zaszkodzi. A ja sobie zrobię przerwę i dzisiaj mam kanapki ze sobą. Muszę, jak stracę dużo energii, za jakiś tam czas muszę się posilić. Ale tu jest pięknie, jak ja tu wypoczywam teraz. Cisza, spokój, pomimo że ludzie sobie gdzieś tam przemkną koło mnie. Ale potężna dawka energii dla mnie. Jaką moc ma ta natura na mnie. Działa. O, dzisiaj troszkę na zdrowo mam y, Kanapkę z listkiem sałaty. Dawno się nie ruszałam tak poważnie, więc, więc yy, chyba z lekka przytyłam, więc trzeba zacząć yy, od listka sałaty. Hom. Kanapeczkę mam z liściem sałaty i z jajkiem. Jak się człowiek zmęczy, to wszystko w górach tak smakuje. Przepraszam, że mówię z pełną buzią. Może się wyłączę. Przepraszam. Wracam pojedzona. Więc tak, na początku filmu jest taki skrót, można powiedzieć, takiego czasu, jaki spędziłam tutaj przez te osiemnaście lat. osiemnaście lat, no trochę tego było. Kanał mój jest poświęcony właśnie takim różnym rozkminom, wspomnieniom, doświadczeniu, jak ta moja tutaj norweska przygoda wyglądała. Moje radości, moje smutki, moje różne problemy. Tak sobie myślę, że warto tutaj wspomnieć, że teraz właśnie w ubiegłym tygodniu, kiedy mieliśmy dwa dni szkolenia w pracy kursu, przedszkole było zamknięte dla dzieci, pracownicy mieli dwa dni kursu, mówiłam o tym w ostatnim filmie. I spotkała mnie miła niespodzianka, dlatego że nasza pani dyrektor przedszkola postanowiła uhonorować miło ludzi, którzy pracują w tym przedszkolu dziesięć lat, piętnaście i dwadzieścia pięć. Więc były bukiety pięknych kwiatów i był pyszny tort. I bardzo miłe słowa, no, które no, cieszę się, że padły, że, że, że docenia się pracownika, lojalność dla firmy. Podziękowania były za troskę, za opiekę nad dziećmi. To najbardziej mnie uderzyło. Bardzo piękne słowa napisała. Więc osiemnaście lat w Norwegii, dziesięć w jednej pracy. Jeżeli są ludzie zainteresowani, jak wyglądała moja <laughs> wędrówka, moja historia szukania pracy w Norwegii, to odsyłam do moich wcześniejszych filmów. Tam w wielu filmach mówię właśnie o tym, jak ciężko było mi znaleźć stałą pracę, jak musiałam pracować jak piłeczka ping-pongowa, która była odsyłana tu, tam, <coughs> rzucana na, na, od przedszkola do przedszkola. Jak ciężko było znaleźć stałą pracę. I pomyśleć, że dziesięć lat pracuję już w tym przedszkolu, także też jakiś tam kawałek czasu.
Także dzisiejszy film jest taki troszkę sentymentalny, ale nie będziemy popadać w jakieś tam smutki. E, idziemy do przodu. Cieszę się, że dzisiaj udało mi się przyjść w góry, pomimo tego, że gdzieś tam na kolano lekko narzekam, bo dokąd będę chodzić po górach, a nie tylko je oglądać, to, to dotąd będzie sens mojego bycia tutaj.
Dziękuję wszystkim za dzisiejsze spotkanie i życzę dobrego tygodnia.